Odpowiednie dopasowanie rozmiaru maski Dream Wear to pierwszy i jednocześnie najważniejszy krok terapii, gwarantujący Ci komfort i prawidłowe leczenie. W celu odpowiedniego dobrania maski wejdź na stronę www.respimedpl. Po lewej stronie ekranu, w kategoriach, wybierz zakładkę Maski CPAP. W portfolio Philips Respironics znajdują się trzy rodzaje masek: nosowe, podnosowe oraz ustno-nosowe. Wybierz maskę, która Cię interesuje. Po przejściu do konkretnej maski wybierz opcję Pobierz szablon dopasowywania maski, a następnie wydrukuj go. Szablon jest specjalnie przygotowany do druku w formacie 1:1. Pamiętaj, aby wydrukować go na papierze A4. W innym przypadku rozmiary wydruku nie będą zgodne z rzeczywistymi. Wydrukowany szablon wytnij wzdłuż wyznaczonych, przerywanych linii cięcia. Wycięty szablon przyłóż do podstawy nosa zaraz pod nozdrzami. Nie przyciskaj szablonu do skóry. Odczytaj literę zamieszczoną przy linii, do której sięga Twój nos. Jeśli Twój wynik znajduje się na granicy dwóch rozmiarów, wybierz rozmiar mniejszy. Najlepiej użyć do tego lustra. Gratulacje, teraz znasz już swój rozmiar maski.